Witam serdecznie w kolejnym odcinku serii Hydraulik Finansowy. Nazywam się Marianna Garus, jestem licencjonowanym doradcą finansowym, a moim gościem jest dr Andrzej Fesnak.
Dzień dobry Państwu, Andrzej Fesnak, licencjonowany doradca finansowy.
Andrzeju, w swoich publikacjach ostatnio posługujesz się takim sformułowaniem KAPSA. Jest to akronim, skrót od kilku liter, które budują znaczenie pewnych słów. Proszę, powiedz nam, co miałeś na myśli, formułując taką ideę związaną z finansami, z zarządzaniem finansowym, mówiąc o kapsie. Co to jest?
Jak zwykle w życiu zdarzają się przypadki i ten był akurat bardzo szczęśliwy, ponieważ dotyczy również merytorycznie pewnej sprawy. Ale zacznijmy najpierw od czegoś, co się nazywa źródłosłów, czyli skąd się to słowo wywodzi. Kapsa po łacinie to skrzynka, skrzyneczka, szkatułka, czyli coś, do czego można coś wkładać. W języku polskim ma ten wyraz kilka różnych znaczeń, ale wszystkie oddają ten sens. Kapsa jest w takiej gwarze górnośląskiej właśnie określana jako, w takim znaczeniu krawieckim, jako kieszeń, czyli coś, do czego coś można włożyć. No pieniądze często trzymamy w kieszeni, stąd ten taki dobry zbieg okoliczności. Kapsa ma również znaczenie kulinarne, no to są różnego rodzaju ciasta z nadzieniem. No jeżeli ktoś uwielbia pizzę, to taka pizza calzone to jest właśnie ta zamknięta, taki duży pieróg, to to jest kapsa. Czyli kapsa w kulinarnym znaczeniu to taki duży pieróg z nadzieniem, tak by to można określić. Niektórzy mówią cepeliny, inni mówią kartacze, jeszcze coś innego. W każdym razie tak. Ale my odwołujemy się do tego krawieckiego, czyli kapsa to jest kieszeń. W kieszeni nosi się pieniądze. A niezależnie od tego, kiedy mówimy o dobrych obyczajach finansowych, to te obyczaje wymagają określonego działania. No i jeżeli teraz nazwiemy te czynności i te funkcje, które należy wykonywać, kiedy te dobre obyczaje finansowe kształtujemy, to wychodzi nam z tych czynności kapsa.
To w takim razie pod każdą literą ukrywa się jakieś znaczenie.
Dokładnie tak i
Czyli pod literą K mamy,
pod literą K mamy kolekcjonera.
czyli kogo?
Kogoś, kto zbiera. No, sama idea kolekcjonowania nie jest ludziom obca. Najłatwiej się o tym przekonać, kiedy się ma jakąś przeprowadzkę, to wtedy wiemy, ile nakolekcjonowaliśmy różnych rzeczy, może mniej potrzebnych, ale niestety również za wszystkie zapłaciliśmy. A więc kolekcjonowanie. I tutaj chodzi o kolekcjonowanie przepływów finansowych. Żebyś mogła racjonalnie zarządzać swoimi pieniędzmi, to musisz wiedzieć, co z nimi robisz. W jaki sposób możesz wiedzieć, co z nimi robisz? Otóż musisz wiedzieć, co się wydarzyło. I to wiedzieć, co się wydarzyło, to jest właśnie kolekcjonowanie twoich przepływów finansowych, w czym zresztą pomaga w wydatny sposób również państwo.
Ale to kolekcjonowanie tych przepływów finansowych masz na myśli kolekcjonowanie paragonów?
Między innymi, bo to jest najprostszy dowód na to, co zrobiłaś z pieniędzmi. Oczywiście nie zawsze i nie wszędzie są paragony, czasami są faktury, które dostajesz po jakimś czasie, albo rachunki, które ci się przysyła do domu, ale większość w tej chwili praktycznie wszystkie czynności, które wymagają obrotu pieniędzmi, te czynności są ewidencjonowane. No jeżeli wrzucasz może pieniądze na tacę w kościele, to nie, albo jak wrzucasz komuś żebrzącemu tam do czapki jakiś pieniążek albo muzykowi ulicznemu, to tego nie ewidencjonujesz, ale powinnaś wiedzieć, ile pieniędzy na ten cel przeznaczyłaś. No powiedzmy, jeśli spędzimy romantyczny wieczór nad fontanną di Trevi w Rzymie i wrzucimy po pieniążku do fontannie po euro czy tam jakimś innym, żeby wrócić i żeby te wspomnienia trwały, no to fontanna di Trevi nie wyda nam paragonu. Ale jeśli kupimy nawet bułkę za 30 groszy, to taki paragon jest. Wiele osób mówi, że to jest też trochę bezsensowne niszczenie lasów i papieru, no ale generalnie wszystkie transakcje finansowe są ewidencjonowane i my mamy po prostu mieć do tego dostęp.
Dobrze, a co w takim razie kryje się pod drugim członem tego akronimu, czyli pod literą A?
K to kolekcjoner, A to analityk. No, jak już wiesz, że wydałaś pieniądze i masz dowody, masz paragony, rachunki, jakieś informacje na ten temat, no to teraz trzeba to przeanalizować. I tu jest ta funkcja analityka. Analityk musi odpowiedzieć na trzy pytania. Gdzie wydajesz? Jak wydajesz i jak często wydajesz? Czyli na co wydałaś, ile wydałaś i jak często. To są trzy informacje, które powinniśmy wiedzieć, bo z tego wychodzą już nam bardzo ważne informacje dotyczące kondycji finansowej, czyli na co wydajesz, jak dużo wydajesz i jak często wydajesz. Z tego osoba, która się zajmuje doradztwem finansowym, może wywnioskować już wiele i sformułować wnioski dotyczące poprawy twojej sytuacji finansowej.
Czyli po analizie możemy sobie udzielić odpowiedzi, w których obszarach wydajemy za dużo albo w sposób niekontrolowany.
No, dokładnie tak. Powiedzmy, zróbmy taki przykład, który będzie ewidentny. Jeżeli w twoim wydawaniu pieniędzy wydajesz na przykład, załóżmy, 90% pieniędzy, które masz na żywność, no to już wiadomo, że masz problemy z zarabianiem, bo jeżeli utrzymujesz się z takich normalnych pieniędzy, które zarabia się w granicach średniej krajowej, no i wydajesz 4 tam tysiące, 4,5 na żywność, no to znaczy, że rzeczywiście za mało zarabiasz. Ale jeżeli w tej strukturze żywności na przykład co 2 tygodnie pojawia się butelka whisky, no to mogę stwierdzić, że tutaj są pewnie jakieś nieprawidłowości. Jeżeli to whisky się pojawia 2 razy w roku, raz z okazji świąt i Sylwestra, a raz jakiś tam imienin, to to jest zrozumiałe. Ale jeżeli to jest pozycja, która jest co 2 tygodnie, to mogę wywnioskować różne rzeczy dotyczące twojego stylu życia, twojego zdrowia, twojego zachowania i jak mogłabyś ewentualnie zmienić swoje zachowanie.
To interesujące. Ale przejdźmy do kolejnego wyrazu, który się ukrywa w słowie, w akronimie KAPSA, P. Co znaczy P?
P oznacza partner. No, z reguły jest tak, że dzielisz z kimś życie. Oczywiście są również single w Polsce. No, niektórzy twierdzą, że połowa gospodarstw domowych to są single, no ale zawsze masz ludzi, z którymi rozmawiasz. Masz ludzi, z którymi rozmawiasz i dzielisz się informacjami. Więc jeżeli żyjesz w takim gospodarstwie domowym, gdzie masz partnera życiowego i masz dzieci, no to jednym z twoich obowiązków jest również wymiana informacji finansowych z partnerem twoim, czyli musisz być partnerem w rozmowie, oraz edukowanie własnych dzieci. I to są takie ważne elementy, o których należy pamiętać. Jeżeli nie masz partnera, masz to jako singiel to swoje gospodarstwo domowe, to musisz rozmawiać sama ze sobą. I teraz znowu pytanie jest, jak ze sobą rozmawiamy. Wchodzimy w tym momencie w tak zwane intrapersonalne komunikowanie, a z takiej wiedzy o komunikowaniu możemy powiedzieć, że są zawsze trzy role, które się odgrywa. Mogę dominować cię w twoich relacjach między nami, czyli dominować komunikowanie. Mogę być tobie uległy i najtrudniejsza rola, mogę być twoim partnerem. Jeżeli teraz rozmawiam sam ze sobą w myślach, no to oczywiście mogę sformułować w ten sposób. Ale ze mnie dureń, że tak to zrobiłem, co ja za głupoty porobiłem i wtedy no, nie jest to komunikowanie partnerskie. Natomiast jeżeli chcę być partnerem, to nawet rozmawiając sam ze sobą, czyli w tej formie intrakomunikowania, tego intrapersonalnego, to powinienem używać takich sformułowań, które pozwalają mi obiektywnie patrzeć na rzeczywistość. Czyli ja muszę nazwać rzeczywistość, uświadomić ją sobie i to pozwala mi ją opanować i uporządkować. A więc bycie partnerem w analizie finansowej ma te dwie role. Rozmawiam z kimś, z moim partnerem życiowym, uczę dzieci ewentualnie, albo rozmawiam z samym sobą. Za każdym razem chodzi o to, żeby to była partnerska relacja, niepodporządkowana i niedominująca.
A to, co powiedziałeś o partnerstwie, jest bardzo interesujące, bo odniosłeś to tylko i wyłącznie do sfery finansowej, ale partnerstwo to jest taka zdrowa relacja między ludźmi i można ją na inne sfery życia rozciągnąć, bo wtedy takie współżycie, współistnienie z drugą osobą będzie zdecydowanie łatwiejsze i prostsze, bo będziemy się potrafili komunikować. Dobrze myślę?
No tak, dobrze myślisz, użyłem takiej starej figury poetyckiej, która się nazywa pars pro toto, czyli część zamiast całości. Jeżeli mamy relacje partnerskie w finansach, to trudno mi jest sobie wyobrazić, żeby w innych jakby obszarach życia było to inaczej. To już będziemy partnerami wszędzie, a więc powinniśmy być partnerami wszędzie i również partnerami w finansach. I wtedy rzeczywiście jest dokładnie tak, jak powiedziałem.
A czwarty element naszego akronimu, znowu pojawiła się litera A.
Czwarty to jest S, a nie A. A jest ostatni, czyli piąty. Ale pytasz o kolejną literę.
Pomyliłam się.
S to jest segregator.
I oczywiście segregator oznacza tutaj nie tyle to urządzenie, te okładki z tym mechanizmem metalowym, gdzie tam wkładamy jakieś kartki, tylko czynność segregowania. No tak jak kolekcjoner kolekcjonuje, tak segregator segreguje i układa. Analityk przeanalizował, partner porozmawiał na ten temat i teraz te informacje trzeba przechować w taki sposób, żeby z tego wynikały dla ciebie wnioski. Bo musisz wiedzieć, na co wydajesz pieniądze. Rozmawialiśmy kiedyś o tym, jak się budżetuje, a więc masz pewnego rodzaju kategorię swoich wydatków. I teraz te swoje wydatki powinnaś właśnie tam zebrać. Oczywiście segregator nie musi kolekcjonować każdego paragonu po zakupie bułki, bo to jest bez sensu, ale powinien wiedzieć, że na przykład na pieczywo wydałaś tyle i tyle złotych w danym miesiącu. Segregator musi wiedzieć, ile wydajesz miesięcznie, ile kwartalnie, ile rocznie na dane rzeczy. Poza tym niektóre te paragony są bardzo przydatne, bo segregator ma dwie funkcje. Po pierwsze ma funkcję ubezpieczenia rzeczowego, a po drugie ma funkcję ubezpieczenia prawnego. Ubezpieczenie rzeczowe jest bardzo proste. Jeżeli kupisz buty i one ci się zepsują po miesiącu chodzenia czy po tygodniu, no to oczywiście chcesz zrobić reklamację. Bez dowodu zakupu tej reklamacji nie zrobisz. Nawet to, że kupiłaś przy pomocy karty płatniczej czy też karty kredytowej, nie jest dowodem zakupu. Dowodem zakupu jest ten kawałek papieru, który sklep ci wydaje, więc musisz to mieć. To jest ta funkcja ubezpieczenia rzeczowego, ale jest jeszcze funkcja ubezpieczenia prawnego. Otóż wiele instytucji w naszym kraju korzysta z tego, że ludzie zapominają, co zrobili. No i <clears throat> znaną praktyką jest to, że urzędy skarbowe na przykład albo ZUS potrafi po 5-6 latach napisać ci, że raptem 20-30 zł gdzieś nie zapłaciłaś, no i teraz razem z naliczanymi karami to będzie teraz 80 zł do zapłacenia. Proponuję, żeby pani zapłaciła i dobrowolnie poddała się karze, albo będzie proces sądowy. No i większość ludzi dla świętego spokoju płaci. Jeżeli masz porządek w swoich papierach i wiesz, że zapłaciłaś i masz zaświadczenie z ZUS-u albo z Urzędu Skarbowego, nie zalegam z podatkami za taki i taki miesiąc albo za taki i taki rok, to wtedy mówisz, przepraszam, nie zalegam z podatkami, miałam to napisane tam parę lat temu, 4 czy 5, nie było żadnych kłopotów, więc oznajmiam, że nie będę nic płacić, bo mam takie zaświadczenie z państwa strony. A jeżeli wydaliście mi fałszywe zaświadczenie, to wy powinniście być karani za produkowanie fałszywych dokumentów finansowych.
Czyli segregowanie i analiza to jak gdyby takie dwie pokrewne działalności związane z finansami i jedna bez drugiej nie istnieje.
To jest we wszystkich tych elementach, bo ostatnią częścią jest audytor. To jest to ostatnie A, o które zapytałaś przed chwilą. I audytor ma za zadanie znowu dwie czynności. Audytor ma sprawdzać, czy rzeczywiście działasz zgodnie z budżetem. Masz jakiś budżet na określone rzeczy i teraz audytor sprawdza, czy ty budżetujesz tak, jak należy, czyli czy wydajesz te rzeczy w taki sposób, jak powinnaś wydawać.
Jeżeli masz budżet na przykład na jakieś działania w wysokości tam powiedzmy 5000 złotych i to jest budżet roczny, a tu już w marcu cały przekroczyłaś, no to jest pytanie, z jakiego powodu. Czy coś się wydarzyło, czy źle zabudżetowałaś. A więc audytor sprawdza, czy działasz zgodnie ze swoimi założeniami. Audytor sprawdza również, czy jesteś w stanie zrealizować swoją niezależność finansową, bo niezależność finansową można wyliczyć, więc audytor ma na podstawie pracy kolekcjonera, analityka, partnera, który coś omawiał, na przykład budżetowanie ze swoim partnerem życiowym oraz tego, który to wszystko poukładał, czyli posegregował i trzymał, ma za zadanie sprawdzić, czy to funkcjonuje.
Ja bym to podsumowała w ten sposób, Andrzeju, ponieważ ta cała idea KAPSA w mojej opinii tak nierozerwalnie wiąże się ze złotą proporcją. Czyli przeanalizowanie tych naszych wydatków, zbudowanie takiej świadomości, jak wydajemy, na co wydajemy i kiedy, to nam ta idea KAPSy podaje. Natomiast z drugiej strony, jeżeli chcemy poprawić swoje wydatki, te przepływy i wiedzieć, jak one mają wyglądać w sposób prawidłowy, zgodnie z zasadami doradztwa finansowego, złota proporcja, podział tych wydatków zgodnie z tą zasadą na pewno pomaga i sprzyja naszym finansom osobistym.
Absolutnie się z Tobą zgadzam, popieram tę ideę jak najbardziej tak. No i oczywiście te elementy, one ze sobą współdziałają, ale gdybyśmy mieli właśnie wyabstrahować to, co jest istotą danej czynności, to stąd tych 5 elementów i dlatego właśnie KAPSA.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy Państwu.